Wykałaczkę i testujemy. Ahoj szczury lądowe. W dzisiejszym odcinku zajmiemy się ślimakami. Jak wygląda ślimak, każdy wie. Ślimaki kojarzą nam się z wandalami ogródkowymi, zjadają nam sałatę, pozostawiają niefajne smugi na tarasie, co nas bardzo denerwuje, ale w dzisiejszym odcinku zajmiemy się ślimakami morskimi. Polska nazwa ślimak nadbrzeżny, angielska periwinkles. Takie oto małe ślimaczki. Jeżeli miałbym je podsumować jednym zdaniem, powiedziałbym mini rozmiar, wielki smak. Jak je zrobić? Nic prostszego. Zaraz zaczynamy. Ślimaki periwinkles żyją na skałach, szczególnie tam, gdzie jest przypływ. Siadają sobie na tych skałach i specjalnymi mikrojęzyczkami zlizują glony. Języczki owe nazywane są radulami fachowo. Jak się mylę, to mnie poprawcie, ale podejrzewam, że mam rację. Mogą żyć nawet dziesięć lat, co jest w sumie bardzo ciekawe, bo popatrzcie, jakie to są maleństwa. Ciekawostka, jedzono je już w epoce kamienia łupanego. Także nasi przodkowie od razu wyznali się na ich walorach odżywczych i smakowych. Są popularne w kuchni afrykańskiej i kuchni europejskiej. W Afryce dodaje się je do sosów i zup, albo w tej, w tej postaci głównie się je przyrządza. We Francji na przykład je się je trochę jak ostrygi, moczy się w różnych dipach, jak to Francuzi, masełko czosnkowe, najbardziej popularne. A my zrobimy je na styl afrykański. Co prawda nie będzie to ani sos, ani zupa, a będą to ślimaczki gotowane i dorobimy do nich szybki sos. Podaje się z muszlami, je się je specjalnym szpikulcem do ślimaków, albo po prostu wydłubuje się wykałaczką. Zaraz wam pokażę. No i w przypadku akurat ślimaków i wszelkich małż bardzo ważne jest, aby wypłukać je w solonej wodzie i zostawić na godzinę, dwie, aby pozbyły się nadmiaru piasku, a potem pod bieżącą wodą dobrze przepłukać. Podpalamy ogień i jedziemy. Zaczynamy od tego, że trzeba wlać wodę do gara i owy gar postawić na palnik. Także nastawiliśmy sobie już wodę, około dwa litry wody. Do wody wrzucamy listki laurowe, dodajemy pieprz, dodajemy trochę soli, aczkolwiek nie dużo, bo moczyliśmy je w soli, żeby się wypłukały, więc one już będą trochę słone. Zapomniałbym, że do naszej, do naszej wody dodajemy jeszcze gałązkę tymianku. Dodajemy ząbek czosnku.
I do tej wody wrzucamy jeszcze papryczkę ostrą, może być chili. I teraz czekamy, jak woda nam się zagotuje. W międzyczasie bierzemy sobie rondelek. Tak jak wspomniałem, zrobimy sobie taki sos na, ze sznytem afrykańskim. Będzie to sos octowy z dodatkiem papryczki chili. Jak go zrobić? Bardzo prosto. Zaczynamy od tego, że dajemy, że wlewamy do rondelka cztery łyżeczki octu, następnie dwie łyżeczki wody, następnie wcieramy ząbek czosnku i papryczkę chili, drobno kroimy, szatkujemy. I do gara. Na koniec trochę soli do smaku i mieszamy. Tak przygotowany sos zostawiamy na piętnaście minut w lodówce i potem polejemy nim ślimaczki. Mieszamy wszystko ze sobą i tak przygotowany sos wstawiamy do lodówki i czekamy piętnaście minut. Zobaczcie, ślimaczki mamy już opłukane, prezentują się tak i zaraz wrzucamy je do gara. Bierzemy nasze oczyszczone ślimaczki i wrzucamy je na gorącą wodę na siedem osiem minut. I czekamy. Bardzo ładnie nam się gotują. Były moczone dwie godziny w wodzie słonej, dokładnie wyczyszczone. Potem jeszcze pod bieżącą wodą na sitku były przelewane. Także to jest mega ważne, żeby potem nie chrupał w ustach piasek. Trzeba tak zrobić. A mimo wszystko i tak robi się taka pianka delikatna, więc jeszcze troszkę tutaj się oczyszczą przy gotowaniu. Potem je przecedzimy i zjemy. Bierzemy sito i działamy.
Nasze ślimaczki po ugotowaniu na sitku wyglądają właśnie tak. Mmm, pięknie. No i co teraz? Teraz bierzemy jakąś miskę i wsypujemy ślimaki do miski. Następnie wyciągamy nasz sos z lodówki i polewamy nimi ślimaczki. No i teraz pozostaje nam tylko to wszystko wymieszać. Pachnie naprawdę dobrze. Delikatnie octowy aromacik, ale bardzo delikatny. Pamiętajcie, że rozcieńczaliśmy ocet z wodą. Bierzemy sobie teraz jednego delikwenta do ręki, wykałaczkę i testujemy. Naprawdę ciekawe doznanie. Konsystencja bardziej zwarta niż ostrygi. Powiedziałbym, że taka między połączenie kalmara, ośmiornicy i ostrygi, może tak? Delikatnie morski aromat, bardziej wyrazisty to na pewno. Jakieś takie nutki wątróbki czuję. Powiedzcie, co o tym myślicie. Kto próbował, dajcie znać w komentarzu, czy tylko ja czuję wątróbkę, czy może wy też czuliście. Pamiętajcie o subskrypcji. Widzimy się, hej!